Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ. Ho, ho. A, granat! No, a to jest Lost Planet dwa. I to jest yy, misja druga, epizod... Nie, rozdział pierwszy, epizod drugi, o, jakoś tak. Gra w ogóle jest tak dziwnie dzielona na epizody, a każdy epizod na misję. Tu sześcieniki podnosimy, tak. Ostatnio mnie Emila opieprzyła, że to nie są kwadraty, to są sześciany. Kostki, whatever. Coś, co powinno się znajdować w Minecrafcie, a nie tu w każdym razie. No, tak czy siak, rozwaliliśmy ostatnią fabrykę. O, tam coś ominąłem, a trudno. E, chciałem również was poinformować, że jeśli te odcinki będę, ja będę nagrywał całą, cały epizod zawsze. E, jeśli on będzie wychodził za długi, oj, nie ten guzik. Jeśli będzie wychodził za długi, to będę po prostu odcinek dzielił na pół, więc jeśli ten odcinek skończy się bez pożegnania czy coś, to się tam nie obraźcie. Hopsa, hopsa. Podnieś. Nie pamiętam, jak to się steruje, bo dawno w to grałem. A, tu jest coś. Bam, brzydalu, bam. Uhu. Tu coś leży, co to jest? Granat podpucha, łe. O, tu się turlam. Tu bije. Ja sobie muszę przypomnieć, gdzie tu się co robi. No podnoś, głupcze. Tu ten. No, a przytrzymaj. Ejku, dobra, przepraszam. Cóż to za robactwo jeski? A, zabijcie go, zabijcie go, bo mnie zje. Przepraszam. Woda. Dobra, to może zmienimy na karabin. Łodzi, cóż to? Co to za... A, to już go widziałem chyba, to już się wystraszyłem, że coś nowego mnie chce zjeść. A, to stary kolega. O, rączka odpadła, biedactwo. W dupę mu, w dupę mu. Do diaska. Umierasz wreszcie? Ej, odporny jest. O, wreszcie. Mam za wysoką czujność ustawioną myszki. Czułość znaczy czujność. <laughs> Dobra, teraz będzie lepiej. Dawaj mi kwadracik. Jakieś brzydactwo wskoczyło do rzeki, ale ja się nie dam. Dobra, bierzemy śrutóweczkę. Albowiem dobry shotgun nie jest zły. Bam, brzydactwo. W ogóle dżungla wygląda przydatnie. Ej, cóż to?
Ej, wygląda jak znajomy z poprzedniej części. No, nie ruszaj się do cholery, chcę ci w dupę strzelić. On ma na dupie takie coś świecące i w to trzeba strzelać, o. Jeśli pamiętam, to w poprzedniej części to też zwijał w taką kulkę jakby. Się turlał. Ale tu na szczęście nie chciał tego robić. Bardzo dobrze. Strzał w locie, ciąg trzech zabitych. Wow. Mogę być z siebie dumny. Au. Wow, teraz widzę, że to jest jakkolwiek bardziej groźne jak poprzednio. Bo wcześniej to żadnego zagrożenia nie sprawiało. Dobra, aktywujemy to coś. Tam harmonizer powoli podbija mi życie. Dżunglę zwiedzamy, znaczy punkty zdrowia, jak to tak zwał. Zium. O, o, co to? Co to? Nie wiem, umieraj. Jasny gwint, co mnie tam piznęło. O, tu jest jeszcze jeden. Umieraj! Aaaa, furia. O, fuck! A, on już nie żył. Dobra, widzę, moi koledzy poszli tutaj, czyli zakładam, że wiedzą lepiej niż ja, gdzie zmierzać. Aha, oni podążali wzdłuż rzeki, a ja brzegiem. No widzicie. Przez to wy zmokliście, a ja nie. Oj. To jest to turlające się, co mówiłem. O, ma to, to, to na dupsku. Łap granacik. Bum, brzydalu! Ehehehe. Dobra, chyba się zdenerwował. Ciekawe, czy tu w ogóle bicie coś daje. Aha, on już nie żyje, dobra. Wow. A, a, no, z kolby mu. Pięknie, ciąg pięciu zabitych średnich akridów. Cokolwiek mówisz. Dobra, ale średówka ma mało ammo. To mnie trochę denerwuje, że bohater zawsze jak zmienia broń, musi się zatrzymać. Jakby, nie wiem, to była taka skomplikowana czynność.
You're almost at the reservoir area.
O shit.
Hook up with the reinforcements I'm sending your way.
Przydatnie. O, co to za dziwne. Nie zgadnę, koniec misji jest tutaj. Znaczy koniec tego, tej części, tej misji, nie, on tej misji, nie? To jest epizod. Rozdział podzielony na epizody, epizod podzielony na misję. Dobrze mówię, koniec misji będzie. Obszar czysty. Bo ja wiem, czy taki czysty.
Jest misja zakończona. A, ukończona. No tam nie czepiajmy się szczegółów. Ileż trwała? pięć minut, ojejku. No, wyłączaj się, nie chcę tu żadnych statów. B, a trudno. Czemu jestem pomarańczowy, jak chcę wyglądać inaczej? Widziałem, multiplayer też jest jakiś taki, ale to potem będę się bawił może. Dobra. Hmm. A, tu coś jest. Myślałem, że tam mam wchodzić. <laughs> Ciekawe, czy mój bohater umie pływać. Ciekawe, czy te beczułki wybuchają. O, najwyraźniej tak. O, fuck. Co to za brzydactwo? sześć ustawienie kamery powaliło? Pokonaj Arkida typu G. No, na bank. Co mam mu zrobić? Podrapać go? I wtedy on powie, och, pokonałeś mnie. Przestało mnie swędzić, już będę grzeczny. Swędzić. Tu odsłonił się, plujcie w niego. No, jak diabli. Panowie, ja się zawijam. Wy se tu walczcie jak chcecie. Ja idę tu. O, fuck, zamknięte. Ej! No i dupa blada. Muszę to dziadostwo zabić chyba rzeczywiście, no tylko jak? Dobra, tu mu coś zrobiłem. O, z shotguna, z shotguna. Bum. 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 No zrywaj, nie ruszaj się do cholery, bo shotgun wolno strzela. No i dupa, nic ci nie zrobiłem i co, jak mam cię pokonać, głupku? Czoło, w czoło mu! Czekaj, czekaj, w rękę. O, pięknie ręka mu odpadła, że tak zakozaczę. Czołg, czółko ziomuś, aha, ha, ha, normalnie. Teraz powinno się pojawić logo Strasburgera. Takie mam żarty ziomalskie, wspaniałe. Eee. Tak, wiecie jakie jest ulubione pożywienie... Nie, ulubione żarty tych... Modelek suchary. Aha, ha, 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 normalnie, ale żart. Oczywiście go spaliłem na początku mówiąc pożywienie zamiast żarty, ale dobra. A, mój magazynek! Strzelaj, strzelaj, brzydalu, strzelaj! Umieraj! Jasny gwint, ale odporny dziad. O, o! Czyżby się umierać? Tak, rozwalił mi drzwi, o to chodziło. O, wystrzelił kwadracikami. Sześcianami. Jak zwał, tak zwał. Nie mam pojęcia co to, po co to, ale chętnie zjem.
Tu karabinek. Zaraz wrócę. Wróciłem, ktoś pukał do, do, do drzwi. Dobra, granacik. Dobrze, że gram na słuchawkach w ogóle, bo by sąsiedzi się zastanawiali, co się dzieje w tym domu. Jeszcze ktoś, ktoś by pomyślał, że to ja wydaję takie odgłosy umierania, albo że nie wiem, że mnie Emilka bije. Albo że ja biję Emilka. A tego byśmy nie chcieli, dlatego gierka na słuchaweczkach oczywiście. O, co to? Co to?
Glad you're still with us. Now round up whoever's left and finish up this mission.
Uuu, robaczki! Łapcie granacik!
There should be a gate around there. You'll need to activate data process to open it.
A, cholera, chyba zeza miałem. O, o, o.
We'll be waiting for you just beyond the gate.
Umieraj, świństwo. Mam wrażenie, że celowanie jest troszkę, znaczy... Celowanie, zabijanie przeciwników jest troszkę inne jak w poprzedniej części. Ponieważ tam to działało tak, że musiałem strzelać im w te pomarańczowe punkty z reguły. A tu mam wrażenie, że tego robić nie muszę. Hm. O fu. Strzelaj, strzelaj! On się jeszcze rusza. O, już nie. Zasnie. Tu kolejne pryszcze. Trzeba się pozbyć. Wow, chaos, co za chaos.
You go on ahead. I'll gather up anyone who's still breathing and catch up with you.
Oni w ogóle wyglądają jak kwiatki, zauważyliście? Kwiatkostwory. O, ła. Ażem się zachował głupio. Ale to tam. Nie zawsze trzeba być mądrym przecież, prawda? Prawda. Eee, umieraj, umierajcie. Hehehe. Sekret. Oczywiście moich kolegów gdzieś wywiało. Nie mam pojęcia, co oznaczają te numerki przy ich nikach. Może to jest numer gracza. Oczywiście nadal z botami. Bum. Dobra, moje pytanie brzmi, co teraz? A, pryszcz, pryszcz. Zniszczmy pryszcza.
piętnaście zabitych małych akridów. Nadal nie wiem co to... A, dobra. Dobra, gdzie mam iść? Chłopaki, prowadźcie. Tam coś jest, czy mi się wydaje? Chyba mi się wydaje. Nie no, to wygląda jak drzwi. A więc pójdźmy do drzwi. Rozdział ukończony. A! Hehehe. Jeszcze zdążyłem podnieść kostkę. Rozdział? Już cały rozdział? Niemożliwe. Jeśli tak, no to będzie wyjątkowo krótki odcinek. Znaczy wyjątkowo krótki. No, widzę, że dwanaście minut będzie miało, bo ta misja pięć z czymś, tutaj sześć z czymś, plus minus coś tam. Tak, koniec rozdziału. Patrzcie, kto by pomyślał. No nic, w takim razie to było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!